Hej, Bąku, miło cię widzieć.
Dzień dobry, pracowita Apis mellifera. Wiesz, że nie jestem bąkiem, tylko bombusem lapidariusem.
Oj, przepraszam, ale taka smutna jestem, że mi się pomieszało.
Dlaczego smutek gości na twym licu?
Martwię się, że dzieci nie oglądają do końca tych filmików warsztatowych i nie dowiedzą się ważnych rzeczy o nas i o świecie.
Pszczółko, bzyczko, Apis, nie załamuj się. Pozornie nikt cię nie słyszy. To trochę jak z dziećmi. Niby nie słuchają rodziców, ale zapamiętują wszystko. Trzeba czasu.
Sami nic nie zrobimy, wszystko w rękach ludzi. Muszą chronić ule i pasieki, nie niszczyć roju, sadzić kwiatki i różne rośliny w ogródkach, na balkonach, nie używać chemicznych środków do roślin. Mogą zakładać i dbać o ule na dachach budynków, mogą zakładać kwietne łąki, nie kosić zbyt często trawników, a nawet adoptować pszczołę. I wiesz co jeszcze? Powinni szanować jedzenie, nie kupować za dużo, nie wyrzucać niepotrzebnie, dzielić się, jeżeli mają za dużo, zbierać i segregować śmieci. Oni powinni dbać o środowisko.
Bardzo możliwe, że do 2050 roku w morzach i oceanach będzie więcej plastiku niż ryb. Co roku do mórz i oceanów trafia 8 milionów ton plastikowych odpadów, z czego 236 tysięcy ton stanowi mikroplastik. Co minutę do morza trafia taka ilość plastiku, jaka znajduje się w jednej śmieciarce. 90% zanieczyszczenia mórz plastikiem pochodzi jedynie z 10 rzek, z czego aż 8 to rzeki azjatyckie. Na całym świecie co minutę sprzedaje się ponad milion plastikowych butelek. Wiele rzeczy szybko się psuje. Czasami wystarczy tylko chwila, aby je naprawić i ponownie użyć. Ubranie może się rozpruć albo przetrzeć, ale można wziąć do ręki igłę z nitką i po prostu je zszyć albo naszyć łatkę. Buty można naprawić u szewca, a torbę u kaletnika. Czy wiesz, że aby wyprodukować jeden t-shirt potrzeba 2700 litrów wody?
Segregowanie śmieci przestało już być kwestią mody. To przede wszystkim odpowiedzialne podejście do losów naszej planety. Przeciętny Polak produkuje rocznie aż 320 kg śmieci. Większość ludzi nie wykorzystuje po raz drugi i kolejny opakowań i materiałów, tylko pozbywa się ich. Używamy nadmiernie plastikowych siatek podczas zakupów, potem nie są nam potrzebne i lądują w śmietniku.
W naszej pracowni zgromadziliśmy materiały do samodzielnego wykonania pszczoły według artystycznej wizji. Jak widzicie, mamy tutaj koc termiczny, folię bąbelkową, butelki plastikowe, zakrętki, nożyczki, folię dwustronną, pistolet do klejenia na ciepło. Mamy dwie butelki, z których zdejmujemy etykietę. Następnie przymierzamy butelkę do koca termicznego, aby dobrze wyciąć kawałek materiału, który będzie nam potrzebny do owinięcia tej butelki. Sprawdzamy, czy butelka na długość pasuje. Przyklejamy z obu stron butelki taśmę dwustronną. Wycinamy otwór, do którego włożymy kijek potrzebny do tego, aby całość sztywno się trzymała. A następnie przyklejamy butelkę do koca termicznego złotą stroną i starannie doklejamy, aby całość trzymała się. Obcinamy niepotrzebny fragmencik i możemy jeszcze dokładniej przykleić cały materiał. Sprawdzamy, jak będzie wyglądał odwłok pszczoły albo żądło i oto możemy uznać, że mamy żądło lub ogonek pszczoły. Przygotowujemy się do zrobienia pyszczka pszczoły, oczu, dlatego trzeba owinąć górę butelki. Jak widzicie, nawiązuje folia, jak również ta czarna taśma do koloru pszczoły.
Przymocowujemy do butelki dwie pary skrzydeł. Jak pamiętacie, pszczoły latają, wykorzystując dwie pary skrzydeł zbudowanych z błon. To jest oczywiście nasza wizja artystyczna. Owijamy dookoła czarną taśmą naszą pszczółkę, tak żeby była podobna do pszczółki. Następnie przyklejamy kijek klejem na gorąco, jak również mocujemy zakrętkę na butelce, przymocowujemy dzióbek, który będzie takim ryjkiem, lejkiem naszej pszczoły i również przymocowujemy klejem na gorąco oczy do naszej pszczółki. Pamiętacie, że pszczoły mają trzy pary odnóży. Wykorzystaliśmy do tego papierowy sznurek, przyklejamy odnóża z obu stron, taśmą dwustronną. I mamy pszczółkę, która odlatuje nam na łąkę. Zobaczcie, jak dzieci potrafią zagospodarować po raz drugi przedmioty codziennego użytku i dobrze się przy tym bawić, robiąc spektakl o ratowaniu pszczół.
Jedna pszczoła produkuje w ciągu swojego krótkiego życia jedną łyżeczkę miodu. Wyprodukowanie 1 kilograma to praca około 400 pszczół. Statystycznie od jednej rodziny pszczelej hodowca zbiera od 15 do 20 kg miodu, w dobrych latach do 35 kg. Ale z jednego ula postawionego na dachu budynku w centrum miasta można zebrać aż do 100 kg miodu.
<laughs> Przecież nie do tego będzie nam dzisiaj służył. Zobaczcie! To jest nasz dzisiejszy instrument. A jakie wydaje piękne dźwięki? Zaraz zaczynamy. Czapki na głowy i kaptury, bo w tym odcinku jesteśmy raperami. Gotowi? Mam nadzieję, że pamiętacie naszą ostatnią kombinację rytmiczną, bo ona dzisiaj będzie stanowić bazę naszej piosenki. Ale nie będę dla Was taka surowa. Przypomnijmy sobie, jak to było. Zaczynaliśmy od bum, pstryk, klask, bum, bum, pstryk, klask i szybciej bum, pstryk, klask, bum, bum, pstryk, klask i bum, pstryk, klask, bum, bum, pstryk, klask. I to jest baza naszej piosenki. W pewnym momencie pojawi się grzebień. Bądźcie czujni. Szczególne znaczenie zbieraczki mają, co nektarowych kwiatów szukają, latają codziennie z kwiatka na kwiatek, aby jedzenia było dostatek. Pszczoła, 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 pszczoła. Pyszny pyłek, no i nektar, wszystko swoje miejsce ma. Nie jest chyba to zagadka, magazynier o to dba. Ten dobrobyt wnet przyjmuje, sumiennie magazynuje. Bzz, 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 bzz.
Każdy z nas może zmienić świat. Każdy z nas przyrodą za pan brat. Nie ma czasu na dąsanie, mamy ważne dziś zadanie. Ratujmy, ratujmy nasz świat. Ratujmy pszczoły, ratujmy nasz świat, ratujmy pszczoły, ratujmy nasz świat, ratujmy pszczoły i nasz świat. Ratujmy pszczoły, ratujmy nasz świat, ratujmy pszczoły, ratujmy nasz świat, ratujmy pszczoły, ratujmy nasz świat, ratujmy pszczoły i nasz świat, ratujmy pszczoły, ratujmy nasz świat.